Miss Sturley, why you no wear uniform?
Pół roku do wyborów. Ostatnia prosta przed rozstrzygnięciem losów Polski. Czy Kaczyński i jego banda doprowadzą kraj do upadku, a wcześniej wojny domowej? Czy uda nam się jednak obu tym tragediom w ostatniej chwili zapobiec? Zobaczymy. Los Polski w naszych rękach. Raz w miesiącu analizować będziemy bieżącą sytuację. Ale najpierw na szybko trzy niewiarygodne skandale. Pisi wariat z Paryża, który wysypał plany PiS o przystąpieniu Polski do wojny na Ukrainie, nadal na stanowisku. Dalej siedzi sobie w Paryżu i łoi tłustą ambasadorską pensję fundowaną mu z naszych podatków. Czy mówiąc o wysyłaniu Polaków na front, miał na myśli swoje dzieci? Nie, on chciał, aby ginęły tam nasze dzieci, nie jego. Czy pytał naród o zdanie? Czy chcemy umierać na cudzej wojnie, po to by PiS mógł trzymać się przy korycie i dalej kraść? Nie, nie pytał. On się tylko niechcący wygadał, jakie plany ma PiS. A czy zarabiająca rocznie kilkaset tysięcy cwaniara od reasumpcji zaopiekowała się już na własny koszt chorym mężem, jak inni? Czy podała się do dymisji jeszcze w tym samym dniu, w którym ujawniono tę haniebną aferę, jak to czynią politycy w normalnych krajach? Nie, ona nie tylko dalej pełni funkcję w Sejmie, ale i nadal każe trzymać męża na koszt podatnika w szpitalu, blokując miejsce potrzebującym. Jakby nic się nie stało, tym się Ruchoń zajmij, bo to jeden z największych skandali w historii naszego parlamentaryzmu. A dlaczego szpital, a nie jak inni hospicjum lub opieka rodziny na własny koszt? Dlaczego? Aby dalej doić bejmy, dalej doić tą naszą biedną, okradaną Polskę. Dopóki leży w szpitalu, tak długo kasiora dla męża spływa szerokim strumieniem. Opuści szpital? Koniec Eldorado. Kranik zakręcony. Nie dość, że już nie dostaje co miesiąc tęgiej mamony, to jeszcze sama musi płacić za opiekę, czyli podwójna strata. Ot, cała tajemnica jej wiary. Tak, tak, wiemy. Ty jesteś za życiem, nie za śmiercią, wiemy. Jak cała ta wasza banda. Za życiem. Życiem na nasz koszt. Pisia rodzinka na swoim wydoiła już ojczyznę na miliony i doi bezczelnie dalej. Tymczasem licznik hańby bije dzień za dniem, a dobowe koszty opieki na ojomie to więcej niż zwykły Polak zarabia miesięcznie. I ty masz jeszcze tupet pisać, że jesteś wstrząśnięta? Ty? Wstrząśnięci to jesteśmy my, Polacy. Jak długo jeszcze śmiesz doić Polskę i pluć nam w twarz?
No i skandal trzeci. Gnom, usłyszawszy, że rolnicy, którzy dali władzę PiS, wygrażają rządowi za wał z ukraińskim zbożem, przestraszył się i nagle ogłasza na jakimś byle spotkaniu w byle pipidówie, że Polska wstrzymuje bezcłowy import od zaraz. Od zaraz. On. Podczas Muppet Show z jakimiś burakami i klakierami. Zwykły poseł, nie odpowiadająca za politykę celną obszaru wspólnoty Unia Celna EU, nie premier RP, nie prezydent, nie rząd, nie minister rolnictwa nawet, tylko on, sratek spod GS-u. Orwell by tego nie wymyślił. Ta oszalała z nienawiści i żądzy władzy kanalia, która już niemal rozwaliła od środka Unię i NATO, sprowadza na Polskę kolejną dziejową tragedię. I kto wie, czy tylko na Polskę. Ten nie mający pojęcia o prawdziwym życiu i realnym świecie karzeł doprowadzi w końcu do wojny domowej, bo chce, by eunuchy usługiwały mu do samej śmierci, bo nie chce mu się samemu chodzić po zakupy, ani samodzielnie załatwiać spraw. On myśli, że dowiezie władzę do grobowej dechy i za nic nie odpowie, że uda mu się jak w 2007 i 2010. No to się tym razem zdziwi. A teraz do tematu. Na początek przyznam się Państwu ze wstydem, że jeszcze 2 lata temu należałem do tej części Rady Starszych, która uważała, że Platforma Obywatelska jako projekt wyborczy jest popalona forever, na amen. A sam Donald Tusk, jedyny polski polityk rangi światowej, w obecnej rzeczywistości nie ma żadnych szans na powrót jako lider opozycji. Ale już rok później, gdy odchodziłem z RS, nie mogąc pogodzić się z ich opinią, że na wyzwolenie Polski trzeba jeszcze zaczekać, że kaczystów wymieść muszą nie wybory, a ulica. Już wtedy pojawiło się światełko nadziei, że ten niesamowity scenariusz może się jednak udać, że Donald Tusk, człowiek, który w 2007, wiedząc jak potworny nadchodzi kryzys, odważył się nie tylko przeprowadzić kraj przez tamten dramat, nie tylko dokonał cudu i dysponując tak skromnymi środkami zbudował Polskę na Euro 2012, ale i w przeciwieństwie do Kaczyńskiego nie chował się przed odpowiedzialnością, nie rządził z tylnego siedzenia, ośmieszając rząd i demokrację, tylko odważnie, uczciwie objął urząd premiera. Jak wygląda sytuacja na pół roku przed wyborami? Według naszych badań faktyczne poparcie dla obu głównych stron, Zjednoczonych Złodziei Kaczyńskiego z jednej i ekipy Tusk-Trzaskowski z drugiej, są już obecnie na podobnym poziomie, a nie jak wskazują PiS sondaże z wyraźną przewagą ZP. I co najważniejsze, z uwagi na kaskadowe szaleństwa rządzących, rosnącą drożyznę oraz demaskowane już niemal codziennie kolejne afery kaczystów, czas zdecydowanie gra na korzyść opozycji. I to jak gra?
Prognozy RZS sprawdzają się co do joty. Zapamiętajmy więc, czas działa na korzyść opozycji. Wybory wygra ten, kto na finiszu przekona do siebie więcej wyborców gumowych. To wiadomo. Ale ostateczny kształt przyszłej władzy zależeć będzie także od wyników Konfederacji, Polski 2050, Lewicy, no i Politputany PSL. Poza Lewicą żaden z liderów tych formacji nie zawaha się nawet sekundy, jeśli dostanie od Kaczyńskiego odpowiednią łapówę polityczną. Ani sekundy. Morale i przeszłość tych osób dobrze znamy. Reszta to tylko show i gierki pod publikę. Zobaczymy, jak potoczą się dalej losy partii Kołodziejczaka, ale jeśli numery z ukrainizacją już nie tylko Polski jako kraju, ale i naszej gospodarki, o rolnictwie nie wspominając, dalej eskalować będą w takim tempie, jesienią może się okazać, że o pudło Konfa powalczy nie z PL 2050, a z Agrounią właśnie i że to od ich wyników oraz decyzji koalicyjnych zależeć będą losy przyszłych rządów. Na korzyść opozycji działa też niezwykle ważne zjawisko społeczne. Lawinowo wzrasta ilość Polaków żądających nie tylko taniego chleba, ale i igrzysk, surowego rozliczenia Kaczyńskiego i jego bandy, łącznie z pozbawieniem ich nakradzionych majątków prywatnych i partyjnych. Jak zbójeckie uwłaszczenie się PC. Krótko mówiąc, wielki reset, wielkie sprzątanie Polski z brudów, depislamizacja kraju i czyszczenie do kości całej tej narosłej gangreny. Z miesiąca na miesiąc dochodzą dziesiątki tysięcy kipiących z gniewu i oburzenia ludzi, dla których rozliczenie złajdaczonej prawicy, ukaranie tego potwornego zła, ich potwornych zbrodni na Polsce jest rozstrzygające. Jest dosłownie kluczowym kryterium głosowania. O ile jeszcze względnie tani, a przynajmniej niewiele droższy niż obecnie chleb oszustom z PiS uda się utrzymać przekrętem z ukraińskim zbożem, o tyle na igrzyska wpływu już nie mają. Mało tego, każdy miesiąc ich rządów oczekiwanie to jeszcze multiplikuje. Nie jestem politykiem, ale wydaje mi się, że kilka inicjatyw mogłoby przynieść opozycji wymierną korzyść. Na przykład znaczne nasilenie działań otwierających społeczeństwu oczy na prawdę, na wszystkie bandyctwa kaczystów i to działań otwierających oczy w sposób plastyczny lub nawet drastyczny. Odpowiednie obrazy plus odpowiednie słowa i liczby zdziałają więcej niż rzeczowe tłumaczenia. Suwerena niewiele obchodzi łamanie konstytucji czy wały w TK, ale obchodzi go za to bardzo, kto ile i jak nakradł. Plus oczywiście co mogą kupić za dzisiejszą stówkę.
Pamiętajmy też, że to typ umysłowości, którego nie interesuje może ile kasy rocznie idzie na TVP, ale ile miesięcznie zarabia taka Holecka czy Adamczyk, już owszem. Pamiętajmy o tym. I o tym, żeby mądrze działać na ulicach, a nie tylko w sieci. Gdyż o wyniku najbliższych wyborów zadecydują działania także na ulicach. Do sieci trafi to i tak, w tym do wyborców gumowych, nie mających codziennego kontaktu z wolnymi mediami. Niezależnie od powodzenia demo 4 czerwca, tu uczulam opozycję. Prymitywy od pisiej propagandy szykują potężny kontratak. Z uwagi na dwuznaczność tej daty należałoby chyba ich ubiec i z góry przygotować ripostę. Prawdę o obaleniu rządu Olszewskiego. Co te gnoje w zmowie z ówczesnymi biskupami chciały zrobić Polsce. Ze szczególnym akcentem na rolę Macierewicza i jego próbę zamachu stanu celem przejęcia Polski na własność przez kościelną agenturę. Katabasy, którzy bez mandatów od wyborców na stałe zasiadać mieli w Sejmie, już przebierali nogami. Listy były gotowe. To nie żart. Tak pod pretekstem ustawy lustracyjnej chciała załatwić Polaków klika Macierewicz-Olszewski. Lech Wałęsa plus paru innych patriotów w ostatniej chwili uratowali Polskę. Dosłownie w ostatniej chwili. I to dzięki przytomności umysłu młodziutkiego wtedy Donalda Tuska. Jego pamiętne panowie policzmy głosy uratowało Polskę nie tylko przed krwawą domową wojną, ale i przed chciwymi łapami KK. Gdyby 4 czerwca 92 nie powiodła się nocna zmiana, bylibyśmy dziś nie tylko poza Unią, ale i poza cywilizowaną Europą. Bylibyśmy Iranem Europy, jej cuchnącym wrzodem, z obyczajową policją na ulicach, pękającymi w szwach więzieniami, pełną inwigilacją naszego życia prywatnego. No i jeszcze większą liczbą samobójstw niż obecnie. Bezkarni, chronieni przez Wojtyłę zboczeńcy w koloratkach, balety kasztanów urządzałyby sobie na naszych dzieciach już w przedszkolach. Księża znowu lałyby nas publicznie po gębach, jak za pana wójta i plebana. I nie tylko klechy, na rękoczyny pozwalałyby sobie i takie kaje smrodek. Roiłoby się dziś od takich nienawidzących innych kobiet z powodu swoich ułomności potworów. O poziomie edukacji strach nawet myśleć, o ile dziewczynki w ogóle miałyby do niej dostęp. I ta nie kończyła się na paru klasach, jak u talibów. Konopielka bis pewna.
A takie Czarnki czy kuriator Nowak ku uciesze KK i hołoty obsadzałyby każdą szkołę. Gospodarczo, politycznie i mentalnie bylibyśmy dziś czymś ala druga RP. Do Watykanu należałoby już kilkanaście procent powierzchni Polski i tysiące bezcennych nieruchomości więcej niż obecnie. A budżet kraju pod ciężarem haraczy na Kościół harczałby niczym zajechana habeta. Prezydent, ministrowie, sędziowie i inne najważniejsze osoby w państwie latałyby po rozkazy i polecenia nie na Nowogrodzką 84 jak teraz, a na Franciszkańską 3 w Krakowie. I prawdziwą twarz kreatur typu Jędraszewski zobaczyliby wszyscy. Ciary przechodzą na samą myśl. Karygodnym błędem było pozostawienie na wolności Macierewicza. Zobaczcie Państwo, ile ohydnych łajdactw i zbrodni na narodzie udałoby się uniknąć, gdyby dostał wtedy dożywocie za zdradę stanu. Tak zawsze kończy się pobłażliwość wobec drani. Te nasze wieczne Polacy nic się nie stało. Stało, bo właśnie z powodu tamtej bezkarności ten puczysta kłamca i złodziej tak zdemolował armię i tak rozbroił Polskę. I śmiejąc nam się bezczelnie w twarz do dziś doi ją na miliony, a ukradzionymi teczkami żongluje do teraz, korygując ich zawartość według bieżących politycznych potrzeb własnych lub swojego wspólnika. Juma teczek, sprzedanie kontrwywiadu, kradzież dokumentów z kancelarii prezydenta tuż po katastrofie, włamanie do biura NATO, paskudne zachlapanie Polsce papierów i podważenie elementarnej wiarygodności w oczach NATO. Machloje z zaprzyjaźnionymi kretynami udającymi ekspertów od wypadków lotniczych. No i flagowy deal, kłamstwo smoleńskie i stworzona na jego bazie religia, czyli podpalenie Polski od wewnątrz. A to tylko grubsze numery, które wszyscy znają, bo wypłynęły. Tych, które nie wypłynęły, na razie nie znamy. Ale jak to mawiają na wschodzie, pożyją, uwidzim. Jedno jest pewne, wszystkie te działania miały konkretny cel i jeden wspólny mianownik. Przyszłość pokaże, kto się będzie śmiał ostatni. Czy towarzysz Rasputin, czy najcenniejszy agent episkopatu, czy Balbina i jego gang złodziei, czy może jednak my, Polacy. Wybory już jesienią, a zaraz potem oby wielkie czyszczenie Polski.